Moja wolna?
Dobra, już zaraz to już my.
No ale tu już dach.
Kurwa. A tutaj pamiętam kiedyś, jak na dupę nam chcieli najechać. Ja pierdzielę. Gdzie my tam mamy się wbić teraz, ja jestem ciekaw.
Ja powiem, zostaw, poczekaj tutaj i szybko zobacz, co jest.
Nie wiem. No niech podjedzie jeszcze, gdzie tu będziesz stawał? Sztum dziewięć dziewięć osiem pięćset trzydzieści dziewięć dwadzieścia dwa. Na miejscu za chwilę sytuacja. I to jeszcze kawałek tam jest do tego.
Jeszcze barierki zabiorą.
No na zakręcie pewnie go wywaliło i tyle.
To nie ten. Ten? Nie.
Gdzie on tam by wpadł?
A ja nie wiem, kur...
Jest, z przodu stoi coś jeszcze, ty.
Może ten motor inaczej ładuje. Nie, kurwa.
Nie, dalej, dalej jest, dobra, dalej.
Jest tam.
Jest, jest. Tam to i my nawet jesteśmy nie wiem, tak, na takiej pozycji, żeby cokolwiek zrobić. To z tamtej strony musi być.
Biedronka.
Jo.
Dobra. Nikomu nic nie jest.
Nie. A mówiłem, że od, od starego nie pójdę.
Ale to nawet wóz strażacki pana nie będzie targał. Pan z ładunkiem jest?
Nie.
Pusty. Mhm. Tam kawałek dalej się odsuwamy, tak? Po kogoś pan dzwonił? Po jakąś...
Niestety. Tu się oferowali ściągnikami, ale...
Mhm. Wie pan co? No dobra, no my tu i tak nic nie zrobimy panu. To tylko z jakąś pomocą drogową, a właściciel, firma nic nie, nie skombinuje?
Czekałem, dzwoniłem na stacji.
Sztum dziewięć dziewięć osiem zgłosi dla pięćset trzydzieści dziewięć dwadzieścia dwa.
dziewięć osiem.
Słuchaj, ciężarówka wraz z naczepą stoi w poprzek drogi. E, część tej naczepy e, jest e, tyłem, e, wpadła do rowu. No tutaj potrzeba jakiegoś e, ciężkiego sprzętu. E, droga jest e, zablokowana. No my tutaj kierowcy powiemy, żeby w miarę możliwości od siebie z firmy jakiś holownik ściągał i po prostu, e, żeby wyciągnęli ten sprzęt. Jak mnie zrozumiałeś?
Dobra, czyli jemu się nic nie stało, tak?
Nie, nic mu się nie stało.
A jakieś wycieki czy coś takiego?
Nie, nie ma żadnych wycieków. Ciężarówka, to znaczy ciągnik, e, stoi na drodze, zaś e, tak jak Ci wcześniej powiedziałem, e, naczepa e, osiami jest po prostu e, w rowie, jak mnie zrozumiałeś.
A policja już jest?
Nie, policji jeszcze nie ma, jak tylko przyjedzie, to wystawimy e, przekazanie i tutaj nasze działania będą na tym się tylko e, ograniczać, bo nie jesteśmy nic w stanie tu zrobić.
Dobra, bo od nas jedzie R C, to ja ich zawrócę do bazy, dobra?
Prawidłowo.
Dobra, pięćset trzydzieści jeden dwadzieścia jeden do dziewięć osiem.